Siema. Dziś chciałbym wam pokazać prosty, lecz bardzo wymagający sposób, jak się zabić w ciągu około trzech minut. Nie polecam tego sposobu, ale chciałbym wam go tylko pokazać. No to tak. Yy, ściąganie, ściągamy ten pliczek M P trzy, który wam podam w opisie filmu i go otwieramy. Uwaga, osoby o słabych nerwach proszone są o nieotwieranie tego pliku M P trzy. Okej. Uwaga, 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 uwaga. Ja się chyba zabiję. Nie. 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 Nie, nie. Mm. Okej. Yy. Dłużej nie wytrzymam. Chyba mi uszy pękły. Oh my gosh.